Do jednej rzeczy, mianowicie do zmiany wizerunku szkolnictwa zawodowego. Nie może być tak, że szkolnictwo zawodowe, ktoś, kto idzie do szkoły zawodowej, a to jest ten, który do końca życia mu się w życiu nie uda i tak naprawdę skazany jest na porażkę. Dzisiaj szkoła zawodowa kojarzy się raczej z drugą albo trzecią kategorią, niestety. I od początku lat 90. faktycznie systematycznie szkolnictwo zawodowe zaczęło upadać i to szkolnictwo wygląda dzisiaj tak, że część młodych ludzi po prostu wstydzi się iść do szkoły zawodowej, mimo że te szkoły zawodowe się zmieniają. Dlatego, że gęba, która została przyprawiona szkołą zawodową, to jest gęba właśnie taka, o której wspomniałem wcześniej. Chcemy to zmienić, bo tak naprawdę bez sensownie wykształconych fachowców zabraknie nam zaraz tego argumentu, który między innymi ja wykorzystuję, próbując ściągać inwestorów, opowiadając, że to jest świetny rynek pracy. Tak naprawdę w Łodzi brakuje od samego początku fachowców. Zanikł także etos na przykład technika. Państwo nie pamiętacie, bo nie jesteście w tym wieku, ale kiedyś technik to był ktoś w firmie. Dzisiaj tak naprawdę techników kształci się bardzo mało, a z drugiej strony zanikł etos technika i dobrego fachowca. Chcielibyśmy wrócić do tych dobrych praktyk, które miały miejsce przed laty. To, co dobrego wówczas w szkolnictwie zawodowym jest, rozwijać. A tak naprawdę ze względu na naszych inwestorów potrzebujemy dobrze przygotowanych fachowców.